Absolutnie kocham zimę, więc cieszę się, że Bóg obsypał białym puchem nasze okolice. Moje codzienne spacery to była sama radość i perfekcyjny czas do filmowania.
When everything's white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss. A green red delight with glimmering silver white. You dazzle us all from big to small. Warm laughter and white smiles, where presents stacked in piles. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss. A green red delight with glimmering silver white. You dazzle us all from big to small. Warm laughter and white smiles, where presents stacked in piles. Take me away, Christmas Day. Take me away, Christmas Day.
Postawiłam sobie zadanie przeczytania całej Ewangelii, łącznie ze Starym Testamentem. Od kilku lat ją czytam, ale bardziej wyrywkowo. Tym razem chciałam się do tego przyłożyć. Właśnie niedawno udało mi się dokończyć część drugą Starego Testamentu i zajęło mi to wiele miesięcy. Przecież wiemy, że Biblia nie jest zwykłą książką, którą można tak sobie przeczytać i odłożyć ją na półkę. Jest to słowo, które trzeba analizować i rozważać w sercu i wracać do niego nieustannie. Biblia pomaga zrozumieć, jaki jest charakter Boga, bliżej go poznać, a przez to pomaga bardziej zrozumieć nasze życie. Mówi się i myślę, że słusznie, że początkujący w wierze powinni zacząć od czytania Nowego Testamentu, a szczególnie Ewangelii Świętego Jana. Ale myślę, że jest to też sprawa indywidualna i prowadzenia Ducha Świętego, bo ja na początku drogi czytałam Stary Testament i było to niesamowicie budujące duchowo doświadczenie. Moja ulubiona wersja Ewangelii to ta opracowana na podstawie Biblii Warszawsko-Praskiej wydawnictwa M w opracowaniu biskupa Kazimierza Romaniuka. Posiada ona duży, konkretny druk ze wstępem do każdej księgi, obrazowo wyjaśniający, o czym pisał dany prorok, z dodatkiem małych ilustracji. Musiałam tylko dodać indeksy, aby łatwiej mi było odnaleźć każdą księgę. Tego akurat mi brakowało, ale to jest przepiękna wersja Ewangelii, która może być też dobrym prezentem. Przez ostatnie 2 lata korzystałam również z kalendarza dziennego wydanego przez edycję Świętego Pawła z pięknymi cytatami na każdy dzień. Staram się zawsze łączyć z Kościołem, dlatego zainstalowałam aplikację z Biblią, która też ma sekcję z czytaniami na każdy dzień. W ten sposób, czytając czytania z kalendarza liturgicznego, robiłam notatki i zapisywałam swoje przemyślenia, odpowiedzi na moje modlitwy i z czego najbardziej się cieszyłam, to to, że w tym kalendarzu są wyraźnie zaznaczone święta kościelne i nabożeństwa. Mam nadzieję korzystać również z agendy biblijnej wydawnictwa Księży Werbistów, moje nowe odkrycie. Do każdej strony czytania na każdy dzień jest dodana strona na notatki. Najważniejsze to starać się czytać Ewangelię każdego dnia i znaleźć jakiś swój ulubiony sposób na wyrabianie tego dobrego nawyku. I to może być nawet 5 minut dziennie.
No i na koniec nie mogę pominąć książki, która miała wielki wpływ na moją relację z Jezusem. To poemat Boga Człowieka wydawnictwa Vox Domini. Widać, jak bardzo zmaltretowana jest ta książka, tak często ją czytałam. To jest jakby Ewangelia w detalach, która dokładnie pokazuje na przykład, w czym Jezus chodził ubrany, o czym rozmawiał z Maryją, opisuje rozmowy z apostołami, pokazuje ich charaktery, podróże Jezusa, ludzi, których spotykał, uzdrawiał. Na przykład przeczytałam tam, że podobno ulubionymi ciastkami Jezusa były pierniczki, które Maryja wypiekała często dla Niego. Odkąd o tym przeczytałam, to staram się zawsze na święta upiec sama trochę pierników z myślą właśnie o Nim. Kościół oficjalnie nigdy nie zatwierdził pism Marii Valtorty, ale papież Pius XIII w czasie audiencji specjalnej udzieloną ojcom teologom zakonu serwitów Najświętszej Maryi Panny oraz opiekunom Marii Valtorty powiedział, żeby opublikowali to dzieło w takim stanie, jakim zostało napisane, i powiedział: nie ma potrzeby wydawać opinii o jego pochodzeniu. Kto przeczyta, ten zrozumie. Według kardynała Stanisława Dziwisza podobno święty Jan Paweł II często czytał pisma Valtorty. Kardynał mówił, że widział często na stoliku przy łóżku papieża poemat Boga Człowieka. Wiadomo też, że święty ojciec Pio nie tylko doradzał swej duchowej córce Elizie Lucji, aby czytała pismo Valtorty, ale powiedział jej podobno stanowczo, że nie radzi, ale nakazuje jej je czytać. Żegnając się z Wami, dziękuję Wam z całego serca, że chcieliście poświęcić czas, żeby oglądać moje filmy. Moją intencją jest po prostu wesprzeć innych w wierze i podzielić się tym, co Jezus uczynił dla mnie. I na pewno tak samo dla każdego z Was. A zrobił i robi tak wiele, że nie starczy życia, aby o tym opowiadać. Życzę Wam błogosławionych świąt z Jezusem, przepełnionych świętością i radością. A na koniec kilka słów od Jezusa na temat czytania Ewangelii. Zapisane przez Vassulę Ryden w Prawdziwym Życiu w Bogu 2002 roku.
W rzeczywistości nikt nie może przez samo tylko czytanie Pisma Świętego wniknąć w tę tajemnicę, ani pojąć tajemnicy waszego Boga, który mówi i żyje i jest pośród was za waszych dni. Aby wniknąć w głębie mojego słowa, potrzebujecie czegoś więcej, duchowego poznania otrzymanego od Ducha Świętego, który wam naświetla Pisma. Czy słyszeliście, żeby ktoś czytał nocą, kiedy są zgaszone światła? To tylko wtedy, gdy światła są zapalone, można widzieć słowa i czytać je. Bez światła nic nie ujrzycie. Bez Ducha Świętego, który przekracza myśl i przewyższa wszelkie konstelacje świetlne razem wzięte, oświadczenia i wyrażenia mądrości w moim słowie będą przed wami ukryte. Jedynie Duch Święty daje waszym duchom światło konieczne do zrozumienia niebieskich wyrażeń. Inaczej moje słowa pozostaną zapieczętowane i zamknięte. Oto przyczyna, dla której tak wielu nie rozpoznaje mnie w tej pieśni miłości. Pisma, jak powiedziałem, odzwierciedlają mój boski obraz. Jeśli dziś nie widzicie mnie w moich pieśniach, z jakimi się do was zwracam, dawanych wam przez moje kochające miłosierdzie, to dlatego, że nie doświadczyliście jeszcze mojej czułości, ani nie zakosztowaliście nigdy mojej słodyczy. Wasza tak zwana wiedza przeszkadza wam mnie ujrzeć. Błogosławiony ten, kto otwarł przede mną swe serce, przyjmując mnie w prostocie serca. Nie ujrzy moich pieśni jako prostych słów, lecz jako moc i jako Ducha Świętego i jako absolutną pewność. Napisane w poemacie Boga Człowieka Marii Waldorty. Na nic bowiem zdaje się przypominanie słów Ewangelii, jeśli nie pojmuje się jej ducha. Duch Ewangelii, którym jest miłość, może być zrozumiany za sprawą miłości, czyli Ducha Świętego. Jak On był prawdziwym autorem Ewangelii, tak On jest też jedynym jej komentatorem. Autor zna bowiem ducha dzieła i rozumie je nawet wtedy, gdy nie zdoła skłonić do rozumienia tych, którzy je czytają.
Tam, gdzie nie radzi sobie ludzki autor, bo każda ludzka doskonałość pełna jest braków, przychodzi Duch najdoskonalszy i najmądrzejszy. Tak więc tylko Duch Święty, autor Ewangelii, jest też tym, który ją przypomina, komentuje i uzupełnia w głębi dusz synów Bożych. Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkich nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Jana 14:26. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Jana 16:13. Może postawicie zarzut, że skoro Duch Święty jest prawdziwym autorem Ewangelii, to trudno pojąć, dlaczego nie przypomniał już wcześniej tego, co jest powiedziane w tym dziele oraz tego, co Jan daje do zrozumienia w słowach kończących jego Ewangelię. Odpowiadam wam, myśli Boga różnią się od myśli ludzkich i zawsze są słuszne, choć niezbadane. I jeszcze odpowiedź na zarzut, że objawienie zostało zamknięte wraz z ostatnim apostołem i że nie ma niczego więcej do dodania. Sam apostoł mówił w Apokalipsie, jeśli by ktoś do nich cokolwiek dołożył, Bóg mu dołoży plag zapisanych w tej księdze. Apokalipsy 22:18. Słowa te można rozumieć w odniesieniu do całego objawienia, które wieńczy ostatecznie Apokalipsa Jana. Otóż odpowiadam wam, że to dzieło niczego nie dodaje do objawienia, ale wypełnia luki wywołane naturalnymi przyczynami i nadprzyrodzonymi zamierzeniami. A jeśli spodobało mi się odtworzyć obraz mojej boskiej miłości, jak czyni to człowiek odnawiający mozaikę, uzupełniający uszkodzone miejsca lub brakujące elementy dla przywrócenia jej całego piękna, i jeśli postanowiłem to uczynić w tym wieku, w którym ludzkość pędzi ku przepaści mrocznej i straszliwej, to czy możecie mi tego zabronić? Czy wy, których duchy są tak zamglone, głuche, niewrażliwe na światło, na głosy i wezwania z wysoka, możecie mi powiedzieć, że tego nie potrzebujecie?
Zaprawdę powiadam wam, nawet po przeczytaniu i przyjęciu tego obrazu mojego życia publicznego nie dowiecie się wszystkiego o mnie. Mój kronikarz, mały Jan, umarłby z wyczerpania, gdybym po to, aby wam wszystko przekazać, dał mu poznać wszystkie dni mojego posłannictwa i wszystkie działania dokonane w kolejnych dniach. Jest ponadto wiele rzeczy innych zdziałanych przez Jezusa, a które gdyby zostało kolejno opisane, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by trzeba napisać, mówi Jan Ewangelista. Zaprawdę powiadam wam, bez przesady, gdyby spisano wszystkie moje poszczególne czyny, wszystkie moje kolejne pouczenia, moje dzieła pokutne i modlitwy dla ocalenia jakiejś duszy, to potrzebne by były sale jednej z waszych bibliotek, i to jedne z największych, do pomieszczenia książek mówiących o mnie. I powiadam wam jeszcze, że naprawdę o wiele więcej korzyści przyniosłoby wam spalenie tego ogromu nieużytecznej wiedzy zakurzonej i zatrutej. Zrobilibyście wtedy miejsce dla moich książek. Posiadacie bowiem tak małą wiedzę o mnie, a tak ubóstwiacie te druki, które są prawie zawsze skażone pożądaniem lub herezją.